Ale to będzie ładna klucha. Patrzcie, patrzcie. Aj ci kurde. Taka piękna ryba. Siemano, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Co, chciałbym was zaprosić na dzisiejsze szybkie wędkowanie. Lecimy nad tą samą rzeczkę, na, nad którą kręciłem pierwszy swój odcinek na kanał. Może już widzieliście, a jeszcze jeśli nie widzieliście, to zapraszam do oglądania. Ja już właśnie dojeżdżam, właśnie dojeżdżam nad wodę. No i co, będziemy próbować łowić kleni na spinning. Zaraz zobaczymy, widzimy się nad wodą. No i co, kochani, ja już dotarłem nad wodę i będziemy próbować. Tam pytałem dwóch, dwóch panów, którzy siedzieli, to mówią, że jest lipa i że ryby nie chcą brać, ale, ale to to zaraz zobaczymy i się przekonamy. Robimy pierwsze rzuty. Zobaczymy, co tu w wodzie piszczy. Pierwsze rzuty na razie, na razie robię woblerkiem. Taką stoneczką dwadzieścia milimetrów własnej roboty. I zaraz zobaczymy. <clears throat> Niestety mikrofony mi się... Myślałem, że są naładowane, a one rozładowane i nie wiem, jak będzie głos słychać, ale zobaczymy. Jest pierwsza ryba. Zobaczcie, kochani, ile. Cztery rzuty zrobiłem. Czy pięć. Patrzcie, jaki piękny klenior. Na stoneczkę. dwadzieścia milimetrów. Pięknie zapięty dwoma grotami. Także długo nie musiałem czekać na rybę, a panowie mówią, że, że nie biorą.
Wypuszczamy rybę. Wracaj, mordo. I rośnij. Zapowiada się ciekawie, ale zobaczymy, czy to nie jest tylko na podpuchę pierwsza ryba. <clears throat> Siedzi kolejna ryba, ale mi się w trawę pakuje. Mamy ją. Kolejny na stoneczkę. Zobaczcie. Kolejny taki klusek. Dobra, co puszczamy go do wody. Pięknie słonko świeci. Mamy ósmego marca. Prawie siedemnaście stopni, także pogoda piękna. No i rybki widać też to poczuły i współpracują. Ile jest to może z dziesięć minut? <clears throat> Już dwie ryby są. Co ciekawe, łowię z samej powierzchni napływającą tą stoneczkę i tylko ją puszczam. Płynie sobie z nurtem i palcem stukam w blank, żeby po plecionce przenosić drgania i żeby tylko ona takie oczka na powierzchni ta stonka puszczała, nie? No i zbierają z powierzchni. O, miałem następne branie. Ale nie trafił w woblera. Walą, ale jakby tylko stukają woblera i jak nie chcą, <laughs> nie mogą coś trafić w niego. Tak jakby im coś brakowało tej kropki nad, nad i. Jest, siedzi. Ale maluszek.
Taki mały pimpek. Co rzut to mam praktycznie podejście do woblera. Tylko mówię, nie chcę go zażreć. Ale ja jeszcze coś spróbuję zaraz. O, taka mała rybka, puszczam ją. Zaraz spróbuję na przepływankę na chlebek, jak one chcą, ale coś im brakuje. To może one chcą po prostu chleba. Ale jeszcze parę razy rzucę na, na woblerka. I zobaczę, jak tak dalej będzie, że będą wychodziły, waliły w niego, ale nie będą mogły zażreć, to spróbujemy na chlebek. Wziąłem właśnie awaryjnie kawałek chleba, bułkę, bo nie wiedziałem, co będzie nad wodą. <clears throat> Więc dobrze mieć czasem ten, te parę kromek, bo można uratować swój wynik. Oj, ci kurde, spadł mi. Ja tak agresywnie przywalił, że masakra. Nie wciął się. Przełożę was na klatkę, żebyście zobaczyli, jak to z mojego punktu widzenia wygląda i ile jest zbiórek. No to połowione. Masakra jakaś. Nawet okonek się złapał taki mały. Taki okonek. O. Mleczy mleje. Próbujemy zmienić na robala. Założymy takiego fiszapa, zobaczymy. No, było branie. Ale stuknął tylko i dupa. Siedzi ryba. Taki bolek mały. Taki boluś. Zeżar jak. Wypuszczamy. Kolejny maluszek. Taka malutka rybka. Ale jest. Jakby nie patrzeć. Zmieniamy z powrotem na woblerka. Bo coś na robaka tak średnio.
Aj, zepsute branie. Kurde, znowu puste. Teraz dopiero chyba zaczniemy łowić, bo powiem wam szczerze, że zobaczyli, że, że łowię ryba za rybą, to mnie tak tu oblężyli, że, że mi pod same nogi rzucali, ale już nic nie odzywałem, nie chciałem się psuć sobie dnia. <clears throat> Raz jeden łazi brzegiem, kuźwa, wszystko płoszy, drugi pod sam, pod samego mnie podszedł, tak samo pod nogi rzuca i ta ryba przepłoszona. Ale widzę, że nic nie łowili i się pozawijali, także myślę, że zaraz dopiero zacznie się Eldorado. Patrzcie, patrzcie, patrzcie jak pa, podchodzi, nie może, nie chce. Siedzi. O, spadł. Siedzi rybka. O. Szkoda, że takie maluchy biorą. No ale kurde, ważne, że zabawa jest. No wyłaź. Kolejny taki malutki cyk. Licznik rośnie. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Nie trafił. Ślepak jeden. To już fajna ryba była. O kurde. Siedzi. O, ale mi wejdzie w trawę. Udało mi się. Ledwo go przeciągłem, bo nad trawami. O, ale to będzie ładna klucha. Patrzcie, patrzcie to. Piękny. Ech. Mówiłem, że ta ładna ryba nie trafia. Ale jest tak za skórkę zapięty, a ja nie mam podbieraka. Nie wiem, czy mi się go uda podebrać. Patrzcie, jaki piękny klenior. O, z ciekawości zobaczymy, ile on ma centymetrów. Leż tutaj grzecznie, szybko cię, kolego, zmierzę. Tak, pi razy oku. czterdzieści jeden, dwa. Bym chciał, żeby ją No, to się sama wypuściła. Przekładam was na statyw, bo powiem wam szczerze, że nie wiem czemu, ale w szelkach mnie kręgosłup boli, gdzieś mi coś uciska. Ach, o, Czesiek. <clears throat> Kilka brań widzieliście, jakąś rybę też. Z klatki piersiowej innej perspektywy, także teraz wrzucam was na statyw i zobaczymy. Będziemy dalej działać. Spróbujemy teraz <clears throat> założyć typowego małego smużaka, tą samą stonkę dwadzieścia milimetrów, tylko że w typowo wersji smużącej, bo tutaj miałem wersję nurkującą i po prostu nią łowiłem, że tak powiem, ala na przepływankę, bez żadnego, żadnej pracy, tyle co tam kijem, szczytówką nadawałem taką pracę, żeby oczka jakieś puszczała, ale weźmiemy, zobaczymy na typowego, typowego smużaka. Aj, się zepsułem znowu. Ej, siedzi ryba. To piękna ryba. I doczekałem się kolejnej ryby pięknej. Patrzcie widzowie. Taki, stoneczka, patrzcie. Za samą warę. Taka piękna ryba. Mm. Piękny. Jeszcze raz wam pokażę. Ło, piękny. Mm. Idziemy go widzowie wypuścić. Wypuszczamy. O, ale pięknie poszedł sobie. Od razu korzystając widzowie z okazji, zapraszam was na swój Instagram Bryka Podłoga Fishing. Tam na bieżąco z każdego wyjazdu mojego jest coś wrzucane, także, także zapraszam. Po prostu jest, jest poezja, czuć wiosnę, aż chce się żyć. Rybki, jak widzicie, współpracują. Udało mi się nagrać dla was fajny odcinek z fajnymi rybami. Znaczy, czy fajne to wy ocencie. Ale na, ale na pewno fajne ryby były dzisiaj.
Ryby zbierają z powierzchni, także, także o, tam widzicie w tle. Tu do was gadam, a o, tu. A tu mam zbiór, o. Także co, fajne rybki wyjechały, chce się żyć, kurde, jest ciepło. Zobaczcie, patrzcie, jak zbiera. Nawet nic nie robię, tylko wobler na przepływankę leci i zaraz odpalamy już na oderkę. Łódeczkę zrzucam, będę łowił na, na rzece. Póki co jeszcze na tym ciurku. O, ale pięknie jest, patrzcie. Póki co jeszcze, jeszcze połowię na tym ciurku, póki ryba tu jest i można fajnie się pobawić. Patrzcie, pod samymi nogami. Jeszcze chwila i, i zawijam na chatę, bo to do południa dziś pracowałem. Dzisiaj mamy ósmego marca. Pojechałem, tylko kwiatki zawiozłem i szybko nad wodę poleciałem, już mam godzinę siedemnastą trzydzieści, także trzeba jechać zaraz do kobiety. Stara, niezawodna stoneczka dzisiaj dała piękny wynik. Mówię stara, bo ten model ma już ponad dziesięć lat, go robię. I robię go właśnie w wersji nurkującej i typowo smużącej. I to jest moje takie must have przy kleniowaniu. Aj, pusto. Kurde, trzeba się zbierać na chatę, a aż się nie chce, jak tak ryby biorą. Ale mus, muszę, to muszę. O, ja mam lepszy pomysł, widzowie. Weźmiemy, zadzwonimy do kobiety. Wybadamy, jak tam grunt. Nie odbiera. To znak, że można sobie jeszcze chyba połowić. Aj ci kurde. Poszedł mi z woblerem. Ale piękna ryba. Jeszcze dwa słowa sprzętowo, kochani, czym łowię, bo pewnie będziecie pytać w komentarzach. Więc od razu mówię, czym łowię. Kij to jest, nie wiem, czy dobrze pokazuję. Select, Select Sprint od zero przecinek osiem do czterech gramów, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt dwa długości. Młynek Daiwa Luvias, plecionka Lucky Johna bodajże zero zero cztery i własnej produkcji woblerki Bryka Fishing. Aj, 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 aj. Piękna ryba.
Mamy. Oj, to nie będzie chyba taka mała ryba. Kurwa mać. Spięła się. Dużo pustych brań, wszystko za skórkę, spinki, dużo spięć. No i tak to wygląda. Fajna duża ryba była. Mały brzdąc. Tam biorą małe, a tam biorą te duże, ale... Ale żeś zażarł, chłopie. O, wypadł. Taki mały. Znowu spięta, no ja pier... Ileż ich do... Przecież ja czy ja chcę wiele? Jedną czterdziestkę, pięćdziesiątkę i zawijam na chatę. Kurwa. Chłopy. Wracaj do kobiety. No i co, kochani? Kończymy ten odcinek. Co prawda już go prędzej nagrywałem zakończenie, bo się obawiałem właśnie, że będę miał kiepskie światło. Yy, jeszcze łowiłem od tamtej pory. O, moja noga. Ach, stare gnaty, trochę czasu połowiłem. Co, mam nadzieję, że całkiem niezły odcinek. Fajne ryby wyjechały. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Pamiętajcie, zostawcie, będzie miło, jak zostawicie suba, lajka, komentarz pod zasięgi. Jak wiecie i widzicie, nowy kanał założyłem, także mało jest tych subskrybentów. Chciałbym to trochę rozbujać. Także będzie mi bardzo miło, jak mnie zasubskrybujesz, mordo. Tymczasem co, ja zawijam na chatę, jutro przyjadę. Wydaje mi się, że w to samo miejsce z kobietą i może nakręcę Wam kolejny odcineczek. Także wbijaj, subuj, obserwuj i zapraszam też na Instagrama Bryka Podłoga Fishing, tam na bieżąco macie, eh, macie relacje i takie tam tematy z moich, z mojego każdego wyjazdu, zdjęcia, relacje, rolki, srolki. Także co, siemano, hej.